Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Prawdopodobnie będzie to ostatni vlog w tym roku. Aczkolwiek niekoniecznie, zobaczymy, jak to będzie. U nas w stadzie były małe roszady. Jesteśmy tutaj u naszych e, dziewczyn w tym budyneczku po dawnej stacji. Prawdopodobnie one zostaną na razie ze sobą tak jak są. E, są ustawione do inseminowania, także e, na początku samego tygodnia będziemy je inseminować. W sumie do inseminacji mamy sześć sztuk. Wszystko będziemy kryć simentalem, także e, powoli, że tak powiem, zbliżamy się ku końcowi roku. E, lecimy teraz pod wiatę, pokażę Wam, jak to wygląda pod wiatę i co pod wiatą będziemy zmieniać. I jesteśmy pod wiatą. Jareczek jest ustawiony do inseminacji. Olunia wędruje do obory ze względu na to, że na początku stycznia ma wycielenie. No i tutaj zostanie oczywiście limuzynka, zostanie beżowa. Pod wiatę przyjdzie także Sky i przyjdzie Betty. Sky już jest bez cielaka, to zaraz zobaczycie, a Betty jeszcze jest ze swoją jałówką, ale w poniedziałek będziemy ją odsadzać. Mamy tutaj Betty, właśnie Betty będzie wędrowała pod wiatę. Puchatek zostaje w tym boksie i do niej będziemy przyprowadzać jałówkę od e, Danci, od nas spod domu. Także będzie towarzystwo wyborowe. Ta pani będzie się cielić e, w styczeń, luty jakoś, także ona tu zostaje. Także lecimy dalej. Nasza Lucy jest w ciąży, naszą tą jałóweczkę B B będziemy teraz kryć. Nie wiem jeszcze czym dokładnie, ale no musimy ją pokryć, bo już ma wiek taki, jaki, że tak powiem, zawsze kryjemy, także ją będziemy też w przyszłym tygodniu kryli. No i tutaj nasze te dwie jałówki małe. Razem sobie stoją grzecznie, fajnie sobie, że tak powiem, dają radę. Tu nam został boks do wybierania, ale mieliśmy awarię wody i musieliśmy, że tak powiem, e, przenieść te wybieranie. Tu jest Sky, Sky trafia pod wiatę, tak jak powiedziałem. Byczka już przy niej nie ma, byczek pojechał tutaj do naszego zaprzyjaźnionego gospodarza, który od nas go odkupił. I zostały nam tutaj e, tak naprawdę jeszcze e, dwie e, jałówki, do których właśnie pójdziemy. No i jesteśmy tutaj u naszego biszkopcika i naszej małej Mi. Mała Mi niestety nas oszukała. E, miała być w ciąży, a w ciąży nie była. I też ją będziemy e, próbowali inseminować. Dostała zastrzyk na ustawienie. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Biszkopt jest e, zacielony, także chociaż z tym dobrze, że ona, że tak powiem, tutaj nie figlowała. Z tamtą mieliśmy trochę takich przecherów, bo nie chciała się kilka razy zainseminować. Później jak się dała zainseminować, to Lekarz jak sprawdził po trzech miesiącach, to się okazało, że mimo wszystko, ale cielna nie jest. Także co, lecimy teraz do nas pod dom, tam gdzie mamy jeszcze nasze dwie sztuki. I tutaj jesteśmy u naszej Danci, tak jak mówiłem, od Danci będziemy tą jałóweczkę zabierać i będziemy ją stawiać do naszego puchatka, czyli do tej jałóweczki po Betty. Notabene Betty też jest po Danci. Także Dancie też będziemy, że tak powiem, musimy ją teraz przysuszyć, bo ona trochę tego mleka ma, mimo wszystko, że to jest mieszaniec, ale ona dosyć sporo ma tego mleka, ale będziemy chcieli ją też jak najszybciej później inseminować, także idziemy teraz do naszej gwiazdy. No i jesteśmy u naszej Amazonci. Amazoncia tutaj ma się dobrze, obornik ma wybrany, to teraz ma trochę więcej komfortu. Jest fajna, mała, chuda krówka. Czasem tutaj łobuzuje nam trochę, no ale życie ma dobre, bo tutaj ma i trochę, jak jest słońce, to i cień w lato i wszystko, ale niestety chyba będzie musiała tu zostać ze względu na swoje gabaryty. Lepiej chyba, żeby ona oddzielnie sobie była. Także tak, że tak powiem, wygląda u nas sytuacja w stadzie, czyli przed końcem roku jeszcze będą takie roszady typu zabieranie cielaków, inseminowanie krów i wchodzimy w nowy rok, że tak powiem, na plusie. Ja zapraszam Was tutaj na nasze konto na Instagramie oraz na TikToku i trzymajcie się ciepło, cześć.